Stworzyliśmy już quiz, sondaż i test osobowości. Pora na kolejną opcję, a kolejną opcją jest lista. Znowu mnie wylogowało. Um, tutaj Riddle poleca nam tworzyć listy wtedy, kiedy chcemy podsumować jakiś e, temat. Um, w taki sposób, który jest potem łatwy, łatwy do czytania. My możemy sobie na przykład poprosić uczniów, tak? Możemy poprosić uczniów, żeby znaleźli na przykład w internecie jakiś fajny przepis na jakąś fajną potrawę i żeby zrobili tutaj listę zakupów. Czyli teraz możemy sobie dodać obrazek. A niech będzie shopping, bo będzie to lista zakupów. No, wybieramy sobie jakiś tam obrazeczek, który nam się podoba, a mamy tutaj wybór naprawdę, naprawdę spory. Możemy załadować tych obrazków sobie, zobaczcie, jeszcze więcej. O, tu mamy jakiś supermarket i mamy. No i mamy tytuł. Możemy zrobić zakupy. No i jakiś przepis, na przykład, nie wiem, krem z pomidorów. Tak, na krem z pomidorów. To jest nasz tytuł, nasze zdjęcie. No i teraz, co musimy kupić? No i nasi uczniowie będą sobie wyszukiwać. No na zupę krem z pomidorów na pewno potrzebujemy pomidory. No to uczniowie wklikują sobie obrazek, piszą, um, po polsku będziemy, tak, bo może nie wszyscy uczą angielskiego. Pomidory, no i na przykład napiszmy pięć sztuk. Tak? Kolejny. Co potrzebujemy? Cebula. Na przykład taki obrazek. Cebula. Nie wiem, na przykład niech będzie sto gram. Tak. Ym. Możemy wybrać coś, co jest na przykład w jakiejś paczce. Niech będzie pasta. Tak, makaron. Możemy sobie o, wybrać na przykład taki. Wpisać makaron. No i wybrać paczka. Tak, co prawda do tego przepisu makaronu raczej nie potrzebujemy, ale tak, żeby Wam pokazać, że fajnie byłoby to użyć właśnie po to, żeby uczniowie mogli sobie poćwiczyć Mm, I zapamiętać, że niektóre rzeczy są policzalne, niektóre niepoliczalne i że te niepoliczalne często występują właśnie w paczkach, nie wiem, słoikach, litrach, kartonach i tak dalej. Tak? Mogłabym sobie dodać na przykład mm, śmietanę, tak? Śmietana. A gdzie tu jest jakaś śmietana? Powiedzmy, że tu jest śmietana, tak? Zapisać sobie śmietana. No i napisać, że butelka śmietany, tak? Byłoby a bottle of cream. Uznajemy, że gotowe, tak? Znowu możemy sobie pozmieniać kolory, jeśli chcemy. Ja już nie będę tutaj Wam pokazywać, no bo to jest wszystko tak samo, jak było wcześniej, e, wcześniej wtedy, kiedy robiliśmy na przykład quiz czy ankietę, więc klikamy od razu Publish, Publish i pobieramy sobie link i sprawdzamy, jak to, jak to wygląda. Tak? Czyli zadajemy uczniom taką pracę domową. Możemy sami im dać jakiś przepis i poprosić ich, żeby sobie tutaj właśnie wybrali i zrobili sobie listę zakupów, tak? Czyli zobaczcie, mamy zakupy na krem z pomidorów, klikamy sobie start, no i widzimy pomidory, pięć sztuk sobie możemy w sklepie otwierać. Potem co? Cebula sto gram, makaron, paczka, śmietana, butelka, tak? Czyli możemy sobie stworzyć listę zakupów. Możemy sobie tworzyć na przykład słówka po prostu. Czyli moglibyśmy sobie tutaj wybrać temat, na przykład jedzenie i poszczególne słówka sobie wstawiać, obrazki i mm, obrazki i słowa, tak? Czyli możemy się uczyć języka w ten sposób, nie z fiszek, ale właśnie z takich, z takich list, które pokazują nam i obrazek, i słowo. Bardzo fajny sposób i bardzo fajny sposób właśnie z tą listą zakupów. Ewentualnie, jeśli na przykład uczymy mm, polskiego, jeżeli czytamy jakąś lekturę, to w ten sposób możemy sobie ułożyć wydarzenia chronologicznie, tak? Na przykład, że jako pierwsze wydarzyło się coś tam, potem kolejne, kolejne i kolejne. Bardzo fajne, polecam.